Cześć dziewczyny! Em, Jakiś czas temu prosiłyście mnie, abym pokazała Wam parę rzeczy ze swojej szafy. E, W sumie ja ostatnio byłam w domu i tam miałam parę takich e, ubrań stricte na wakacje, które sobie przywiozłam do Krakowa i w sumie pomyślałam, że mogłabym Wam pokazać e, parę sukienek, jakieś bluzki z tego zestawu, ponieważ to są jakby moje ulubione sukienki na wakacje. E, I ja e, od jakichś trzech lat spędzam mm, jakby miesiąc z każdych wakacji e, w Hiszpanii. E, w sumie jeżdżę tam do pracy, ale mam też trochę czasu wolnego i tak naprawdę, mm, co jest bardzo fajne, jeśli chodzi o Hiszpanię, to to, że ja ubieram się tam jakby tak naprawdę trochę inaczej niż tutaj. E, I tam noszę takie rzeczy, których tutaj bym się nie odważyła, a tam to w ogóle jakoś przechodzi niezauważone. Mm, W sumie na przykład e, to jest taka sprawa głównie jeśli chodzi o sukienki. Tutaj ubieram się raczej na czarno. E, W Hiszpanii w ogóle noszę same kolorowe rzeczy. Taką może pierwszą, najfajniejszą, moją ukochaną sukienką, którą Wam pokażę, e, jest taka sukienka. To jest, może pójdziemy troszkę dalej. To jest taka sukienka ze sklepu indyjskiego. Ona wygląda w ten sposób. Cały materiał jest taki. I ona jest absolutnie fantastyczna. Ja ją naprawdę uwielbiam, ale noszę ją tylko tam. E, teraz możecie też ją zobaczyć na zbliżeniu. E, to było w ogóle tak, że kupiłam ją w sklepie e, z taką odzieżą indyjską e, w Krakowie na ulicy Świętej Anny. Bodajże tam jest e, o Kalkuta taki sklep z indyjską odzieżą i tam właśnie ją kupiłam. One były dość tanie. Żałuję, że nie wzięłam drugiej, bo też była w bardzo ładnym kolorze. E, do niej lubię nosić taką biżuterię e, też może dość specyficzną. Taki złoty naszyjnik. On jest bodajże z H M u, o ile pamiętam, ale już go kupiłam jakiś czas temu. E, taką, taki naszyjnik, który poprosiłam, żeby mi kiedyś zrobiła e, dziewczyna, która zajmowała się e, robieniem takich bransoletek przyjaźni. To jest właśnie ten. E, taki śmieszny naszyjnik z H M u, który praktycznie, którego nigdy chyba nawet nie miałam na sobie, znaczy nie, no może miałam parę razy właśnie z tą sukienką. On do niej tylko pasuje, naprawdę wygląda dość, dość śmiesznie. Tak tutaj naprawdę w Polsce nie, jakoś nie miałabym serca go nosić. E, takie kolczyki, które też kupiłam w sklepie indyjskim. W ogóle sklepy indyjskie to są jedna z moich ulubionych sklepów, jeśli chodzi o ubrania. Druga sukienka też jest ze sklepu indyjskiego i ona już się przedstawia mniej więcej tak. Nie wiem, czy to jest sens pokazywać Wam, ale no i <laughs> ona wygląda właśnie tak. To jest e, taki bardzo ładny materiał. W ogóle bardzo ładny kolor, bardzo ładny wzór i ona wygląda tak, jak teraz widzicie. E, ja ją naprawdę bardzo lubię, jest, jest naprawdę bardzo fajna. E, jeśli chodzi o biżuterię do niej, to króluje niepodzielnie taki naszyjnik, który dostałam zresztą od mojego chłopaka i też go bardzo lubię. E, ona też została zakupiona w tym sklepie na Anny. I następną rzeczą jest też taka rzecz dość podobna w sumie. Zaraz Wam pokażę. E, o, jest. To jest taka tunika z House'a.
Wygląda to mniej więcej tak, że ona tutaj jest wiązana. Uuu. I też materiał jest bardzo ładny, taki kwiatuszki, taki przeźroczysto bardziej, tak mm, przewiewny. Ona jest też bardzo fajna, ja ją kupiłam rok temu właśnie w House'ie, ale sprawdza się super, ponieważ no generalnie jak jest bardzo gorąco, to naprawdę jest, jest bardzo taka przewiewna i też lubię ją nosić, chociaż powiem Wam, że um, ponieważ jest taka dość właśnie przewiewna, to jest przejrzysta. Jest problem z tym, że um, widać linię spodni na przykład, stanika nie widać tak generalnie, jeśli się ma taki w podobnym kolorze, ale linię spodni, spodni właśnie widać i też to akurat nie jest za fajne. Ostatnio na Allegro polowałam też taką bluzeczkę, um, taką śmieszną, takiego nietoperzyka małego. Tak to wygląda, z tyłu ma takie wycięcie. I to jest bluzeczka z firmy Free People. To jest taka jedna z moich ulubionych firm, na której rzeczy poluję zawsze na Allegro. Um, oni mają naprawdę bardzo fajne ciuchy, to będziecie miały na dole też odnośnik do ich strony. E, I te rzeczy są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Takie, takie właśnie może w stylu takim hippie. Um, takie tego typu rzeczy. Ja lubię takie, takie, takie bluzeczki. Tą akurat kupiłam na Allegro. Ona ma taki bardzo ładny hafcik. W ogóle jest, jest bardzo fajna. Um, ja ją bardzo lubię, chociaż też jeszcze nie miałam okazji mieć jej dużo na sobie, ponieważ um, no, niedawno ją dostałam i tak jakoś nie mogłam się przymierzyć. Jeszcze w sumie, nie wiem, może ją założę gdzieś niedługo. Um, właśnie to jest taka ulubiona rzecz, ale jeszcze nie nakładana. A teraz mam, o, taką jeszcze jedną bluzeczkę, która jest absolutnie moją ulubioną bluzeczką. To jest taka bluzeczka, taki topik z Moro. Ja ją kupiłam w Pimki e, w Hiszpanii, ona była chyba też w Polsce, z tego co kojarzę. E, I to jest naprawdę moja ukochana bluzeczka, która ze mną prze, e, przeżyła pracę w konserwacji na wakacjach. Jest naprawdę niezniszczalna, więc no naprawdę bardzo ją lubię. Przydała mi się wielokrotnie, mam naprawdę mogłam na niej polegać. I, i, i po prostu było naprawdę bardzo fajnie. Ponieważ ja uwielbiam czarny, naprawdę uwielbiam czarny i yy, swego czasu ubierałam się prawie wyłącznie tylko na czarno, nawet, no tak, wyłącznie na czarno. I mam ogromną ilość czarnych sukienek, do których mam słabość dalej. To jest taka sukieneczka z Zary, którą kupiłam chyba też rok temu, czy może coś koło tego. Ona jest z takiego pięknego, czarnego, błyszczącego materiału. Z tym, że też jej za dużo nie nosiłam jakoś, nie wiem czemu w ogóle, ale, ale mam do niej taką słabość właśnie i przez ten materiał, o, jest naprawdę cudowna. Tylko właśnie nie wiem, chyba nie za bardzo jakoś dobrze na mnie leży, znaczy mi się wydaje, że źle na mnie leży, nie wiem, ale w sumie właśnie nie nosiłam jej tak dużo chyba jak powinnam. To jest, o, jeszcze pokażę, <laughs> właśnie pokażę Wam ulubiony dres. Ulubiony dres to jest taki dres e, E, z Bershki. E, ja go kupiłam chyba gdzieś w tym roku, dość niedawno stosunkowo, ponieważ on jest takim ślicznym serduszkiem. E, tutaj ma jeszcze niżej jakieś takie brokatowe tutaj wyszywanie i tutaj chyba też ma takie, Boże, e, kryształki jakieś przyczepione. Ja strasznie lubię takie białe z serduszkami, w ogóle bardzo ładne. I one były jeszcze w różnych wersjach kolorystycznych, ale w sumie dość sporo kosztowały, chyba dziewięćdziesiąt złotych, mogły być troszkę tańsze. Ja się skusiłam tylko na jedną, aczkolwiek e, wszystkie chyba były bardzo fajne. Mam jeszcze taką, o, teraz wygrzebałam jeszcze taką bluzeczkę, którą wydębiłam w ogóle od mamy, jak byłam w domu. Ona jest taką bluzeczką tego typu. Jest taka jaśniutka, ma taki bardzo fajny wzór, widzicie? E, tak to jakoś wygląda. Aczkolwiek w sumie też jeszcze jej nie założyłam, nie mam do czego, tak się czaję. Bardzo mi się spodobała ta biała kolekcja z, e, z H M u. Kupiłam sobie nawet ten zestaw pod tytułem bluza. Mm, bluza i ta długa spódnica, taka biała, e, z wy-, wydzierganymi jakimiś kwiatkami na dole, białą nitką. Z tym, że ta spódnica okazała się trochę za długa dla mnie. E, a na tych zdjęciu tak fajnie odsłaniała w ogóle jakiś brzuch. Jakieś tego typu rzeczy, w ogóle inaczej to wyglądało, ale w sumie kupiłam ją i myślę, że ją jakoś poprzerabiam. Jest jeszcze jedna taka ulubiona bluzeczka, e, też z H M u i ona jest ulubiona, ponieważ na plecach robi coś takiego. Mm. A, czyli ma taką siateczkę i to naprawdę fajnie wygląda z tyłu. E, z tym, że z przodu jest taka zwykła. No i, ale okej, to jest fajne, jak się ściąga po prostu taki żakiecik i e, okazuje się, że tam z tyłu jest, jest, jest takie pajęczynowate coś. Jeszcze jest jedna taka moja ukochana, absolutnie ukochana um, sukienka z Kubusa, którą wydębiłam gdzieś, że ja ją znalazłam gdzieś chyba po prostu z dwa albo trzy lata temu nawet e, w Kubusie. I ona ma takie zameczki wzdłuż po prostu całej swojej hmm, formy. E, <laughs> wszyscy się zawsze śmieją, czy te zamki tutaj na, na, na biuście się rozsuwa i czy tutaj nic nie ma. Ja nie wiem, co to jest materiał. <laughs> ale, ale z tyłu też ma taki paseczek. E, I też była bardzo fajna. Ja ją akurat skróciłam, bo była dla mnie za długa, trochę taka e, ciągnąca. Ale teraz mam ją taką do połowy uda i jest super. Jest jeszcze taka bluzeczka, która jest chyba sprzed dwóch miesięcy albo sprzed miesiąca e, ze Stradivariusa. I ona wygląda tak. Ona ma fajnie tutaj po prostu ten e, takie wyszywanie. <clears throat> Widać stanik, cholera. Będę musiała wymyślić jakiś taki w miarę jasny. E, ale jest też naprawdę bardzo ładna i bardzo ją lubię. E, też ją noszę dość często w sumie. Taki kolor nawet mi się podoba. Chociaż ja nigdy nie miałam takiego koloru i e, Jakoś tak nie mogłam się przyzwyczaić, ale teraz już bardzo, bardzo mi się podoba. No i to jest chyba w sumie tyle. Jeszcze Wam pokażę następnym razem jakąś biżuterię, ponieważ e, teraz jestem u siebie na Żabińcu, a biżuteria została u mojego chłopaka, bo zapomniałam jej zabrać. Ale w sumie myślę, że pewnie jakiś filmik się pojawi. Teraz, kiedy ta kamera robi w miarę sensowne zbliżenia, to na pewno będzie biżuteria, bo o biżuterię też prosiłyście i o te ciuchy strasznie prosiłyście, także no, tak to wygląda. Um, ja akurat w tej chwili nie choruję na ciuchy, <laughs> tylko choruję na, na te rzeczy do włosów i na kremy. Więc może akurat nie, chyba w najbliższym czasie nie wybiorę się na zakupy, ale jak coś nabędę, to na pewno Wam pokażę. W ogóle zastanawiałam się nad tym, czy by nie robić jakichś takich właśnie ubrań na bloga, ale jeszcze na tym pomyślę, bo trudno robić takie zdjęcia. Muszę po prostu uzbierać na ten lepszy aparat. No i to jest chyba tyle z mojej strony. Także w ogóle dzięki za oglądanie, dziękuję za komentarze i do zobaczenia.